W teorii panie są już mistrzyniami, to teraz czas na część praktyczną naszej akademii. Wspominałam, że wybrałyśmy perełki z kolekcji Makalu, żeby pokazać paniom, o co chodzi w tych połączeniach, o co chodzi w tej szafie kapsułowej i co tak naprawdę nadaje się, by założyć do pracy, by włożyć do pracy. Natalio, piękne rzeczy przed nami. Szafa, którą w bardzo łatwy sposób możemy sobie tutaj zmieniać, ale co ja widzę, pierwsze co mi się rzuciło w oczy, to marka Makalu równa się, tak też można to taki myślnik zrobić, sukienka.
Sukienka.
Tutaj tych sukienek za wiele nie jest, dlatego, żeby pokazać Paniom, że marka Makalu to oczywiście nie tylko sukienka, ale też żakiety, spodnie, piękne bluzki i basiki, które do tych wszystkich stylizacji są niezbędne.
Makalu to sukienka. Tak.
A zatem mamy te klasyki, o których mówiłyśmy, czyli mamy beż, mamy czerń i mamy białe bluzki.
Białe bluzki.
I to tak, pojawia się kolor i pojawia się pewnie też jakiś wzór, który oczywiście może się pojawić.
Ale pojawia się kolor również, tak? Tak.
Który jest Twój ulubiony?
Ale nadal jest bardzo ponadczasowy, no bo pepitka wiadomo.
No to wiadomo, to jest absolutnie taki must have, który w szafie musi się pojawić, bo z gładkimi spodniami będzie świetnie wyglądać, prawda?
No właśnie. Tak, dokładnie.
Z czarną bluzką, białą bluzką, czy nawet w jakimś kolorze gładką. Który jest Twój ulubiony set?
Pepita? Myślę, Kasiu, że Pepita.
I Ty chyba w naszym odcinku poprzednim właśnie jako to co ja za pytania zadaję, skoro Ty już oczywiście to był Twój...
Miała. No i Kasiu, no i oczywiście ten chanelowski mundurek, który tak nazywam, no ale jest rewelacja, ta tkanina jest mięsista, guziczki, każdy element dopracowany, znaczy ja doskonale się przynajmniej w tym czuję.
To jest po prostu wysoka jakość i taki set, taki zestaw zawsze będzie ponadczasowy i zawsze będzie dobrze wyglądał. I również można go łatwo rozkompletować, prawda?
Tak, miksować dowolnie, ze spodniami, górę, tak, jak najbardziej.
Tak. Tak. Zatem my przedstawiamy to, jaki my mamy pomysł na tą szafę kapsułową. Ulubiona marynarka, może ją pokażę Paniom, bo ona jest cudna.
Pokaż, Kasiu.
Ulubiona marynarka Natalii. Faktycznie pepitka jest ponadczasowa i ona jest absolutnie dozwolona w biznesie. Warto mieć rzeczy, które również mają wzór, ponieważ to jest wzór elegancki.
Ale właśnie taki ponadczasowy właśnie, jak pepitka, prawda?
Tak. I tak jak wspomniałyśmy, taki garnitur można założyć razem, czy taką garsonkę można założyć razem, ale śmiało można też to rozkompletować i do tej spódnicy, czy do tej marynarki można założyć zupełnie coś innego. Co byś dobrała?
Biała bluzka oczywiście. Tak, biała bluzka.
Zawsze. Białe bluzki tutaj mam również trzy, ponieważ jeżeli, znaczy z całą pewnością jest ich więcej w kolekcji, ale można sobie śmiało dobierać te, które nam najbardziej odpowiadają.
Tak. Tak, z taką czarną lamówką. Nadal elegancką, ale jednak lamówka robi nam już stylizację, prawda, Kasiu?
I klasyczny but, klasyczna gładka torebka.
Tak.
Jesteśmy fantastycznie ubrane do pracy. To oczywiście cały czas powtarzamy, że jest to szafa kapsułowa, więc taką koszulę możemy teraz założyć do czego? Pytanie, zabierajmy do koszuli spodnie czarne.
Dobra, proszę, Kasiu. Czarne spodnie. No i tak jak mówiłam, tych spodni u nas również pod dostatkiem, ponieważ Spodnie muszą być też dopasowane do naszej sylwetki, więc są spodnie z kantem, ale z nogawką bardziej dopasowaną lub mniej dopasowaną, prawda?
Tak, mogę. Tak. I jeżeli podmienimy sobie teraz tą koszulę na bluzkę, to śmiało będziemy mogły również do tego założyć marynarkę. Do tej bluzki również będziemy mogły założyć marynarkę. I tymi zestawami się bawić. Czyli tak jak mówiłyśmy, to są eleganckie tkaniny wysokiej jakości, które są nieprześwitujące, może minimalnie, bo to zawsze przez białą bluzkę minimalnie będzie widać nasze ciało, ale bazujemy, pilnujemy, żeby mieć odpowiednią bieliznę pod spodem.
Miksować.
I jak najbardziej takie bluzki są zgodne z zasadami etykiety. No więc te beże nasze, które ja dzisiaj pozwoliłam sobie założyć, pojawiają się w kolekcji i to jest również garnitur, który łatwo będzie można rozkompletować, prawda?
Tak, zdecydowanie.
I można zestawić beżowe spodnie, mogłyby fantastycznie współgrać również z białą bluzką.
No i na tym się właśnie opiera ta idea szafy kapsułowej, prawda, Kasiu, że możemy to dowolnie miksować, łączyć i mówię, no nie boimy się tutaj o modowe faux pas, bo to na pewno będzie do siebie pasowało, prawda?
Pokazałyśmy Paniom koszulę, pokazałyśmy spodnie, nawiązałyśmy do marynarek, ale wrócę do tego, że Makalu to przecież sukienka i pokażmy taką sukienkę, która faktycznie jest hitem, bo sprzedała się fenomenalnie w kolorze takim jak ja mam, w brązie, beżu.
Beżowym, dokładnie. Teraz występuje w zieleni.
I teraz występuje w zieleni i drogie Panie, to jest absolutnie dozwolona zieleń w pracy. Taka zieleń jest jak najbardziej zgodna z zasadami dress code'u biznesowego. Jest prawidłowy dekolt, o którym też rozmawiałyśmy, że on jest do połowy mniej więcej dekoltu, jest rozcięcie, wycięcie, więc jak najbardziej odpowiedni.
Tak. No właśnie.
To nie będzie sukienka, jeżeli dobierzemy oczywiście ją w dobrym rozmiarze, nie będzie to sukienka bardzo obcisła, tylko przylegająca, czyli dokładnie dopasowana, dokładnie to, o czym mówiłyśmy.
Tak. Dopasowana, ale tak, tak.
Rozporek nie jest za wysoki, długość też jest odpowiednia, czyli 2 cm przed kolano lub 2 cm za kolano po takich długościach preferujemy.
Tak. Czyli to jest taki idealny krój do stylizacji biurowej, prawda?
Tak. No. Co możemy jeszcze Paniom zaproponować z naszej kolekcji? Co Ty byś wybrała?
No Kasiu, przede wszystkim tak, doskonale skrojone.
Bo jeżeli wszystko ma moją akceptację, jeżeli chodzi o dress code <laughs> i zasady etykiety.
Tak, tak. Oczywiście doskonale, doskonale skrojone garnitury i na przykład taki klasyk. Spójrzmy na to. Czyli tak, czarne spodnie, czarna marynarka, tak?
Pewnie czarne spodnie do tego, tak.
Czyli takie must have w szafie, tak?
Kto będzie w tym wyglądał źle? No nikt.
To jest pierwsze.
I to też jest fajne dla pań, które boją się tych eksperymentów z kolorami, z fasonami. Klasyczny czarny garnitur sprawdzi się zawsze, czy założymy do niego białą koszulę, czy czarną koszulę, czy bluzkę dopasowaną w jakimkolwiek kolorze, byle nie neonowym. Zawsze to będzie wyglądało dobrze.
Kasiu, nie wspomniałyśmy jeszcze o spódnicach. Znaczy wspomniałyśmy o długościach, natomiast nie pokazywałyśmy.
Tak. O długości? I co Makalu proponuje?
Czyli to są tak, czarne spódnice, do których możemy, tak, ołówkowa czarna spódnica, tutaj z takimi ozdobnymi elementami, tutaj z klamrą.
Ołówkowa klasyczna czarna spódnica, jak najbardziej wpisująca się w zasady dress code'u. To ja Ci Tak?
Proszę, pokaż Kasiu.
I tu już bardziej fantazyjnie, bo można do środka włożyć koszulę, gładką, bluzkę i już mamy jakiś element biżuteryjny.
Tak, koszulę i pięknie to wygląda.
Pamiętajmy, że biżuteria w biznesie jest bardzo skromna, bardzo stonowana, a jeżeli pojawia się taki element w naszej stylizacji, w naszym ubraniu, to zawsze to jest ciekawe.
Tak, tak. Jak mówisz, Kasiu, o biżuterii, to jeszcze myślę sobie, że biżuteria, strój, ale też makijaż, prawda? I ten makijaż powinien być, no właśnie, taki delikatny, dyskretny, podkreślający, delikatny.
Tak. Ale powinien być, bo ja bardzo często spotykam się z tym, że nie, do pracy to ja się nie maluję, ja to tak wstaję i chodzę.
Powinien być, tak.
To również jest, mówi się tak w etykiecie biznesu, że jest to też nieprofesjonalne, że jednak na tej twarzy coś się powinno pojawić, czy odrobinę wytuszowana rzęsa, czy delikatny podkład, czy krem BB, odrobina różu na policzek i błyszczyk.
Tak.
To jest taka podstawa, która gdzieś na naszej twarzy powinna zagościć. Zaufajcie mi, drogie panie, będziecie czuły się z tym fantastycznie, a jeżeli chodzi o czas na rano, gdzie mówimy, że często nie mamy czasu na to, żeby się pomalować, no to już Makalu nam podpowiada, jak skrócić sobie ten czas w wyborze stylizacji. Możemy przeznaczyć go na pomalowanie na przykład twarzy. Mamy też garnitur, bo mówiłyśmy o kolorach.
Tak.
Garnitur w kolorze. Ja już Ci pomogę. Pokaż Paniom może ten garnitur, który jest przepiękny.
Dziękuję Ci bardzo, Kasiu. Tak, nasz hitowy garnitur w kolorze szmaragdu. No właśnie, Kasiu, jak z tym kolorem jest?
Ale Tobie byłoby pięknie w tym garniturze. Bardzo by Ci pasował.
Aj, dziękuję bardzo, ale to tak, to jest jeden z moich ulubionych modeli.
Bardzo by Ci pasował.
Kasiu, ale no właśnie z tym kolorem jest dozwolony, prawda?
Jest dozwolony, absolutnie, to jest bardzo elegancki, bardzo szlachetny kolor i bardzo Paniom polecam.
Jak najbardziej.
Jeżeli chcecie odejść właśnie od czerni, od beżu, od granatu, to ten kolor, i to jest taki kolor, w którym większość, wydaje mi się, kobiet będzie wyglądała dobrze.
Wygląda, tak, wygląda dobrze. Tak. I blondynek, i tak, i kobiety o ciemnych włosach, dokładnie.
Tak. Basicami. No właśnie, basiki. Basiki są również ważne, jak nie powiem najważniejsze, bo pod marynarki zawsze jest problem.
Tak.
Co ja pod tą marynarkę mogę włożyć?
Właśnie, czyli takie, tak, takie basiki, czyli takie topy, które, tak jak mówiłaś, nie mogą być bardzo obcisłe, delikatnie dopasowane, tak.
Ja mam taki basic dzisiaj. A to jest duży problem, który ja obserwuję, wprowadzając dress code do firm, że panie pod marynarkami mają bardzo obcisłe basiki, bardzo, takie bardzo przylegające, często na ramionczkach. To próbowałabym od tego odejść, ponieważ prawidłowy basic to jest taki, który ja dzisiaj mam na sobie. On jest dosyć luźny, on jest przylegający, ale dosyć luźny i ma rękaw. Czyli w danym momencie, jeżeli będzie ciepło na spotkaniu, ja mogę zdjąć marynarkę.
Tak, to prawda.
A jeżeli mam top na ramionczkach, już tej marynarki nie zdejmę, ponieważ nie mogę mieć odkrytych ramion i gołych pach w pracy.
Tak, nie jest to dozwolone.
Zatem polecam te basiki, które znajdziecie w Makalu, bo ja już widziałam, o, na przykład.
Idealne, tak?
Tak, pod każdy żakiet, prawda?
Jeżeli chodzi o tak, pod każdy żakiet.
Czarny, tak, nawet ten szmaragdowy, tak.
Czyli taki basic w kolorze białym, w kolorze czarnym, w każdym dowolnym będzie odpowiedni do tych wszystkich stylizacji. No i o możliwościach szafy kapsułowej mogłybyśmy rozmawiać godzinami, ponieważ tych kombinacji jest naprawdę niezwykle wiele. Ja chciałabym jeszcze tylko nawiązać na koniec już do sukienki, która jest niezwykle ciekawa, zgodna z zasadami etykiety, pomimo że dużo się nie dzieje, ponieważ mamy i wzór, i jeszcze ramówkę, i ozdobne guziki.
Dzieje. Tak. Ozdobne guziki. Tak.
Natomiast jest to bardzo dobry wybór dla pań, które nie chcą zastanawiać się, co z czym połączyć.
Tak, tak, tak.
Prawda?
Taka gotowa stylizacja, prawda?
Gotowa, prawda? Tylko rajstopy, które są obowiązkowe, przypomnę, obowiązkowe są rajstopy w pracy, także nie gołe nogi, rajstopy, klasyczne szpilki.
Tak. Wyciągamy z szafy, tak.
Jesteśmy gotowe, wychodzimy.
Kasiu, a jeszcze jedno pytanie takie nasunęło mi się, bo może panie mają wątpliwości odnośnie obuwia.
Tak.
No właśnie, to obuwie okryte, zakryte, no właśnie, jakie? No bo jak jest lato, jest gorąco, tak?
I ja zawsze walczę z tą pogodą nieszczęsną, ponieważ wszyscy zawsze wracają do mnie, Kasia, panowie na przykład. Nie mogę nosić marynarki cały dzień, bo jest ciepło. No to mówię, zainwestuj w marynarkę z dobrej jakości tkaniny i w odpowiedniej grubości, dostosowanej do pory roku. Marynarka pozostaje z nami cały dzień. Panie bardzo często narzekają na obuwie właśnie, czy rajstopy, że przecież jak jest lato, to bez rajstopy, najchętniej z odkrytymi butami i tak zawsze mam taki kłopot, jak to powiedzieć, żeby nie zdenerwować.
Tak.
<laughs> Drogie panie, to nie ma znaczenia, jaka jest pogoda, buty muszą być zakryte. Zawsze. Zakryte muszą być palce i zakryta musi być pięta również. Także buty są, tutaj nie ma pola do dyskusji, czy częściowo odkryta, może tylko palec, a może tylko pięta, zakryte. Jeżeli chodzi o wysokość obcasa, maksymalnie 5 cm. Powyżej to już jest bardzo nieelegancki but, on już jest za wysoki obcas, przykuwający uwagę. Mało która z nas potrafi ładnie poruszać się również na takich wysokich obcasach. To potem powoduje, że idziemy trochę tak ciężko po biurze i już nie wyglądamy elegancko. Zatem pamiętamy o tej wysokości obcasa również. Kozaki, ciężkie buty, duże buty również nie są eleganckim obuwiem. Te buty należy zmienić w pracy. Jeżeli jesteśmy w biurze, gdzie obowiązuje taki dosyć dress code wymagający, to kozak odpada. Po prostu zmieniamy buty, gdy przychodzimy do pracy. I są panie, które mają gdzieś w jakiejś szufladzie, w biurku, pod biurkiem, gdzieś tam te buty pochowane, dwie pary czółenek klasycznych, które mogą zmienić sobie po prostu w pracy.
Buty na zmianę.
Zapominamy o sandałkach, zapominamy o balerinkach, zapominamy o butach też bardzo wzorzystych, krzykliwych, stonowane eleganckie buty. Natalia, szafa przejrzana. Myślę, że to są takie elementy, które w garderobach pań mogłyby się znaleźć i rozwiałyby wszelkie trudności związane z porannym wychodzeniem do pracy. Czas teraz na podsumowanie.
Myślę, że Panie dzisiaj sporą dawkę wiedzy dostały, jeżeli chodzi o stylizacje biznesowe i rozwiałyśmy kilka wątpliwości.
Mam nadzieję.
Przede wszystkim pokazałyśmy kilka tych perełek, które Makalu ma do zaoferowania Paniom. Jeżeli pojawiają się pytania o krój, o dopasowanie koloru, to pamiętajcie, że odsyłamy Was do naszej stylistki Kasi, która na live'ach, na blogu i podczas spotkań w butikach z wielką radością na te pytania odpowie i te wątpliwości rozwieje. A z naszej strony, jeżeli chodzi o biznesowy dress code, podsumujmy. Najważniejsze jest to, żeby dress code był dopasowany do miejsca pracy, od tego, jakie wymagania od nas ma nasza firma i na to się nie obrażamy. Do tego należy się dostosować, ponieważ jesteśmy wizytówką firmy, reprezentujemy ją na zewnątrz, spotykamy się z klientami, kontrahentami i to, jaki my mamy wizerunek, świadczy również o firmie. Zatem pamiętamy, że reprezentujemy daną markę. Jeżeli chodzi o elementy poprawnego dress code'u, to jest to dopasowany krój, dopasowany fason, czyli to nie są obszerne ubrania ani zbyt obcisłe. To są ubrania dobrej jakości, dobrych tkanin, mięsistych tkanin, takie, które, a chociaż też jedwabnych, delikatnych, natomiast nie są to zwiewne, przezroczyste tkaniny. To nie są długie sukienki, to nie są długie spodnie lejące się już po ziemi, tylko spodnie, których maksymalnie widać kostkę, czyli odsłonięta jest kostka. A wracając do spódnic, o których też rozmawiałyśmy, to są spódnice 2 cm za kolano i 2 cm przed kolano.
Przed kolanem, tak.
Jeżeli chodzi o kolory, też możemy pozwolić sobie na odrobinę fantazji, ponieważ to nie tylko beże, czernie, granaty, błękity i biel, chociaż wiem, że to są kolory, w których czujemy się najbezpieczniej i to są kolory, które będą dominowały, ale jeżeli mamy dzień, w którym chcemy zaszaleć, to dlaczego nie zieleń, dlaczego nie czerwień, dlaczego nie fiolet, bordo?
Bordo, tak.
Tylko to wszystko musi być w odcieniach stonowanych. To nie mogą być neonowe, krzykliwe kolory, które, przypominamy, będą odwracały uwagę od tego, co mówimy. Zatem to, co Natalia dziś powiedziała, i to jest bardzo ważne, pamiętajcie, że najważniejszy będzie nasz przekaz. Nie chcemy go przyćmić nieestetycznym, nieeleganckim, zbyt krzykliwym i nieodpowiednim wyglądem. Bardzo Wam dziękujemy za to spotkanie. Mam nadzieję, że wyciągnęłyście z niego jak najwięcej dla siebie. Czekamy na Was w kolejnym odcinku Akademii Stylu. Natalio, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję, Kasiu, bardzo.